Serdecznie z tej strony Nitrozyniak, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w dniu, w którym Jasiu
Lexy mi powiedziała dzisiaj, że ja się lepiej biję od Nitrozyniaka.
Uważam tak, no.
Żebym go nastukał.
Uważam tak.
<laughs>
mnie dzisiaj bardzo mocno zdenerwował. Zachował się jak pała. Yy, zostaw lajka, zostaw suba. Każdy tysiąc lajków to jest jeden.
Ale wiesz co, on bardzo fajnie na tarczach się rusza. Ja nie wiem, ja, on po prostu chyba nie ma psychy do, w oktagonie. Spoko się ruszał jak na swój staż.
Poszłabyś z randomowym chłopem do McDonalda? Niebezpiecznie chyba, nie?
Wiesz, wiesz co, jak on sto pięćdziesiąt dni już czeka, no to myślę, żebym poszła. A ja serio nie widziałam tego TikToka.
A jak, i, a jak pominął jeden dzień?
To też bym poszła.
Okej. Okay. Mówicie, że na końcu gdzieś, to zobaczymy. O kurwa, różyczki.
O.